Dobry wieczór, zapraszam na kolejny odcinek programu Trudne pytania, trudne odpowiedzi. Dzisiejsze pytanie: czy istoty światła i ciemności są rzeczywiste? Czy to jedynie archetypy umysłu? Od tysięcy lat ludzkość opowiada o istnieniu istot światła i ciemności. Anioły i demony, duchy opiekuńcze i złowrogie byty, siły dobra i zła występują w niemal w każdej kulturze. Czy jednak są one rzeczywiste? Czy może to tylko projekcje ludzkiej psychiki, archetypy zakorzenione głęboko w naszym umyśle? Czy nasze doświadczenia z tymi istotami wynikają z ich rzeczywistego istnienia, czy może nasza podświadomość nadaje formę pewnym uniwersalnym wzorcom? Dziś przyjrzymy się temu pytaniu z perspektywy duchowej, psychologicznej i naukowej. Praktycznie każda tradycja duchowa mówi o istnieniu bytów, które można podzielić na te jasne i ciemne. Anioły i demony w tradycji chrześcijańskiej, posłańcy światła i upadłe istoty, które kuszą i zwodzą. Dobroczynne i złowrogie duchy w szamanizmie. Jedne prowadzą, inne mogą wprowadzić na manowce. Istoty w hinduskich wierzeniach, dewowie i asurowie, reprezentujące kosmiczny konflikt między światłem a ciemnością. Yin-yang w filozofii wschodu, niekoniecznie jako dobro i zło, ale jako przeciwstawne, lecz komplementarne siły. Dlaczego w różnych kulturach pojawiają się te same motywy? Czy może to sugerować ich rzeczywiste istnienie, czy raczej jest wynikiem uniwersalnych wzorców w ludzkiej psychice? Carl Gustav Jung wprowadził pojęcie archetypów, pierwotnych wzorców zapisanych w zbiorowej nieświadomości ludzkości. Według Junga postacie aniołów i demonów mogą być symbolicznym odzwierciedleniem naszych wewnętrznych konfliktów. Anioły jako usposobienie wyższej świadomości, inspiracji i wewnętrznego przewodnictwa. Demony jako nasze cienie, lęki, podświadome blokady i nieuświadomione traumy. Czy możliwe jest, że kiedy ktoś doświadcza obecności istoty światła, tak naprawdę kontaktuje się ze swoją własną wyższą jaźnią? A może demoniczne manifestacje to nic innego jak stłumione emocje i lęki, które przybierają zewnętrzną formę?
Niektórzy badacze zjawisk paranormalnych i świadomości sugerują, że istoty światła i ciemności mogą istnieć w formie energii lub informacji. Kilka teorii. Hipoteza pola morfogenetycznego. Istnienie niewidzialnych struktur informacyjnych, które mogą wpływać na naszą rzeczywistość. Teoria interakcji wymiarowych. Jeśli istnieją inne wymiary, to czy istoty światła i ciemności mogą pochodzić właśnie stamtąd? Zjawiska neurologiczne, doświadczenia bliskie śmierci, wizje mistyczne, a nawet spotkania z demonami można wyjaśnić aktywnością mózgu w specyficznych warunkach. Czy nauka jest w stanie wyjaśnić te zjawiska, czy może istnieją obszary, których jeszcze nie rozumiemy? Osobiste doświadczenia czy kontakt z istotami światła i ciemności to realne przeżycie? Wiele osób na całym świecie twierdzi, że doświadczyło kontaktu z istotami światła lub ciemności. Relacje są różne. Spotkania z aniołami, opisywane jako uczucie niesamowitego spokoju, jasne światło, poczucie miłości i przewodnictwa. Doświadczenia demoniczne, uczucie strachu, ciemne postacie, paraliż senny, uczucie obecności czegoś złego. Mistyczne objawienia. Święci, wizjonerzy i mistycy przez wieki opisywali spotkania z bytami wyższymi. Czy są to realne byty, czy może halucynacje, efekty neurochemiczne lub archetypowe manifestacje psychiki? Podsumowując, czy istoty światła i ciemności istnieją obiektywnie, czy są jedynie odbiciem naszych myśli, emocji i wewnętrznych procesów? A może jedno nie wyklucza drugiego? Może to, co postrzegamy jako zewnętrzne istoty, jest w rzeczywistości częścią nas samych? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Czy mieliście kiedyś doświadczenie kontaktu z istotami światła lub ciemności? Uważacie, że są to realne byty, czy jedynie projekcje umysłu? Jakie jest wasze zdanie na temat wpływu tych sił na nasze życie? Czekam na wasze przemyślenia. Jeśli się spodobał temat tego odcinka, bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I oczywiście bardzo proszę o wspomożenie naszej telewizji dobrowolną darowizną, aby mogła nadal się rozwijać.
Dziękuję za liczne komentarze, piszcie nadal, są dla mnie bardzo wartościowe. I cóż, zapraszam na kolejny odcinek 9 maja o godzinie 22 do programu Trudne Pytania, Trudne Odpowiedzi. A dzisiaj się Państwem żegnam, życząc spokojnej nocy, mówiła Ewelina Ebenberger. Dobranoc.